Magnez to nie tylko minerał, lecz prawdziwy dyrygent w orkiestrze naszego organizmu, odpowiada za pracę mięśni, nerwów, serca, a nawet pomaga radzić sobie ze stresem. Ale jest problem, ponad połowa ludzi nie dostarcza sobie magnezu w wystarczającej ilości. Dziś opowiemy o 16 wyraźnych oznakach niedoboru magnezu, których nie wolno ignorować. Co najważniejsze, dowiecie się, jak rozpoznać te sygnały na czas i co z nimi zrobić. Jeśli często łapią Was skurcze nóg czy rąk, zwłaszcza w nocy, może to być pierwszy sygnał ostrzegawczy. Magnez odpowiada za rozluźnianie mięśni, a jego brak wywołuje chaotyczne skurcze. Co więcej, skurcze mogą się pojawiać nawet po lekkim wysiłku lub w stanie spoczynku. Zazwyczaj dotyczą mięśni łydek, ale mogą przenosić się też na stopy, palce rąk czy nawet mięśnie twarzy. Niedobór magnezu obniża poziom wapnia w komórkach mięśniowych, co potęguje ich nadpobudliwość. Czasem towarzyszy temu ból lub uczucie ciężkości w mięśniach. Szczególnie niepokojące jest, gdy skurcze się powtarzają albo pojawia się mrowienie i drętwienie, może to wskazywać na poważniejsze zaburzenia ogólnoustrojowe. Jeśli coraz trudniej jest się skupić albo zdarza się zapominać o ważnych sprawach, przyczyną może być deficyt magnezu. Ten minerał odgrywa kluczową rolę w przekazywaniu impulsów nerwowych i we wspieraniu pracy mózgu. Brak magnezu obniża poziom neuroprzekaźników, takich jak dopamina i serotonina, co pogarsza zdolności poznawcze, objawia się to zamglonym myśleniem, mgła mózgowa, zapominaniem czy spowolnioną reakcją. U osób starszych niedobór magnezu bywa wiązany ze wzrostem ryzyka zaburzeń kognitywnych, w tym demencji. Dodanie do jadłospisu produktów bogatych w magnez, takich jak awokado, pestki słonecznika czy szpinak, może pomóc zachować jasność umysłu i polepszyć koncentrację. Zasypianie trwa dłużej niż zwykle, a może budzicie się w środku nocy? Magnez wspomaga uspokajanie układu nerwowego i kontroluje wydzielanie melatoniny, hormonu snu. Jego brak bywa przyczyną bezsenności oraz płytkiego snu. Niedobór magnezu obniża zdolność organizmu do radzenia sobie ze stresem, co z kolei wzmaga pobudliwość nerwową. To nie tylko pogarsza jakość snu, ale prowadzi również do wczesnych wybudzeń, po których trudno znowu zasnąć. U osób z przewlekłym niedoborem magnezu mogą też występować nocne skurcze, nagle przerywające sen. Jeżeli zmagacie się z nawracającymi bólami głowy, może to wynikać z zaburzeń przepływu krwi na skutek deficytu magnezu.
Badania dowodzą, że osoby z migreną często mają za niski poziom magnezu w organizmie. Minerał ten rozluźnia naczynia krwionośne, a jego brak może powodować ich skurcz i w konsekwencji ból głowy. Jest to szczególnie zauważalne przy migrenach o pulsującym charakterze, którym towarzyszą nudności lub nadwrażliwość na światło. Niedobór magnezu może również skutkować podwyższonym ciśnieniem, co potęguje ból. Jeśli bóle głowy stały się częstsze i intensywniejsze, warto zainteresować się poziomem magnezu w organizmie, a także zmianą diety lub rozważeniem suplementacji. Czy wasze serce nagle zaczyna tańczyć, jakbyście przebiegli maraton, mimo że tylko odpoczywacie? Szybsze tętno może świadczyć o niedoborze magnezu, który odgrywa kluczową rolę w regulacji rytmu serca. Ten minerał utrzymuje równowagę elektrolitową w MIN, potasu i wapnia, niezbędną do prawidłowej pracy mięśnia sercowego. Przy jego niedoborze może dojść do arytmii, uczucia trzepotania w klatce piersiowej czy nawet dolegliwości bólowych. Częste kołatanie serca często idzie w parze z lękiem, zwłaszcza gdy odpoczywacie albo próbujecie zasnąć. Gdy takie symptomy pojawiają się regularnie, to sygnał, by skonsultować się z lekarzem. Długotrwały niedobór magnezu sprzyja bowiem chorobom układu sercowo-naczyniowego. Czujecie się na skraju wytrzymałości, a każde drobiazgowe zdarzenie wywołuje wybuch? Być może to brak magnezu, który ma istotny wpływ na funkcjonowanie układu nerwowego. Niedobór magnezu obniża produkcję serotoniny, hormonu szczęścia, co powoduje większą podatność na stres. Przejawia się to napadami lęku, nieuzasadnionego niepokoju czy wręcz atakami paniki. Dodatkowo rozdrażnieniu często towarzyszy napięcie mięśni. Zwłaszcza w okolicy karku i ramion, co potęguje dyskomfort. Czujecie, jakby mrówki spacerowały wam po skórze lub macie nieprzyjemne drętwienie kończyn? To typowy objaw deficytu magnezu związany z zaburzeniami w pracy układu nerwowego. Magnez odpowiada za prawidłową transmisję sygnałów nerwowych, a jego brak wywołuje nieprawidłowości w tym procesie. Mrowienie lub zdrętwienie zwykle dotyczy rąk, stóp bądź palców i nasila się po dłuższym pozostawaniu w jednej pozycji, niekiedy towarzyszy temu lekki ból czy skurcze, zwłaszcza nocą. Jeśli takie dolegliwości powtarzają się regularnie, może to wskazywać na poważniejsze kłopoty NP z krążeniem lub uszkodzeniem nerwów. Wtedy trzeba szybko uzupełnić niedobór magnezu, by przywrócić prawidłową pracę układu nerwowego. Jeśli zauważyliście, że ciśnienie skacze albo utrzymuje się powyżej normy, może mieć to związek z brakiem magnezu.
Ten minerał rozluźnia naczynia krwionośne, co przekłada się na prawidłowy przepływ krwi. Gdy magnezu brakuje, naczynia pozostają w stanie napięcia, a ciśnienie się podnosi. To szczególnie groźne u osób po 50 roku życia, gdyż dodatkowo obciąża serce i zwiększa ryzyko udaru bądź zawału. Magnez wpływa także na regulację sodu w organizmie. Zbyt duże jego ilości powodują zatrzymanie wody i podnoszą ciśnienie. Gdy nadciśnienie łączy się z bólami głowy, chronicznym zmęczeniem czy palpitacjami, warto pomyśleć o zbadaniu poziomu magnezu. Dostrzegliście, że nie macie ochoty na jedzenie, a posiłki nie sprawiają przyjemności? To może być wynikiem niedostatku magnezu. Organizm, czując brak minerału, przeznacza energię raczej na podtrzymanie funkcji życiowych niż trawienie. Często towarzyszy temu uczucie mdłości lub ciężkości w żołądku, zwłaszcza po jedzeniu. Taki stan może prowadzić do innych niedoborów i pogłębienia problemu. Długotrwały brak magnezu oraz słaby apetyt mogą spowodować spadek masy ciała i ogólne osłabienie organizmu. Suchość, zaczerwienienie, wypryski czy nagłe plamy na skórze mogą się wiązać z niedoborem magnezu. Ten minerał jest istotny dla zdrowia komórek skórnych, pomaga usuwać toksyny i ograniczać stan zapalny. Gdy poziom magnezu jest za niski, skóra traci zdolność zatrzymywania wody, co skutkuje jej wysuszeniem i łuszczeniem. Mogą się też pojawić drobne pęknięcia czy spowolnione gojenie ran. Przy zaburzeniach w organizmie nasilają się procesy zapalne, NP, trądzik czy egzema. Warto szczególnie uważać, jeżeli problemy skórne idą w parze z innymi sygnałami, takimi jak zmęczenie albo skurcze mięśni. Wzbogacenie diety w produkty bogate w magnez lub stosowanie kosmetyków z magnezem może pomóc poprawić stan skóry. Jeśli wasze zęby stały się bardziej wrażliwe, a próchnica pojawia się częściej, powodem może być deficyt magnezu. Magnez wzmacnia strukturę szkliwa, czyniąc je bardziej odpornym na działanie kwasów i drobnoustrojów. Jego brak zaburza równowagę wapnia i fosforu w organizmie, co osłabia zęby. Dotyczy to szczególnie osób w starszym wieku, u których przemiana materii jest wolniejsza. Magnez jest też niezbędny do zdrowia dziąseł, a jego deficyt może prowadzić do stanów zapalnych i krwawień. Częste zaparcia lub, przeciwnie, biegunki mogą sygnalizować niedostatek magnezu. Minerał ten odgrywa istotną rolę w rozluźnianiu mięśniówki gładkiej jelit i utrzymaniu normalnej perystaltyki. Brak magnezu spowalnia procesy trawienne, co prowadzi do kumulacji toksyn i złogów w organizmie. Przy zaparciach towarzyszą temu wzdęcia, uczucie ociężałości, a nawet dyskomfort w okolicach jelit.
Z kolei deficyt magnezu może drażnić ścianki jelita, wywołując biegunkę. W obydwu sytuacjach cierpi wchłanianie składników odżywczych, co dodatkowo może powodować niedobory innych minerałów. Czujecie się kompletnie wyczerpani, nawet po porządnym wypoczynku? Magnez uczestniczy w tworzeniu energii w komórkach. Gdy go brakuje, komórki działają na niskich obrotach, co przekłada się na ogólne osłabienie i brak energii. Deficyt magnezu zaburza produkcję ATP, głównego nośnika energii, wywołując stałe uczucie wyczerpania. Może temu towarzyszyć osłabienie mięśni, zwłaszcza przy długotrwałym staniu. Trzeba pamiętać, że przewlekłe zmęczenie dotyczy nie tylko kondycji fizycznej, ale też obniża sprawność umysłową i efektywność w pracy. Jeśli zmęczenie łączy się z bądź utratą motywacji, to dodatkowy dowód, że organizm wymaga wsparcia. Jeśli zauważacie, że chorujecie częściej niż zwykle, może to mieć związek z brakiem magnezu. Ten minerał aktywuje komórki odpornościowe, broniące organizm przed mikrobami. Gdy magnezu jest za mało, system odpornościowy słabnie, a organizm staje się podatny na infekcje, przeziębienia, grypa czy nawracające stany zapalne mogą być przez to częstsze i dłuższe. Ponadto magnez wpływa na proces regeneracji tkanek, co przyspiesza rekonwalescencję po chorobie. Paznokcie się rozdwajają, a włosy lecą garściami. To kolejny znak braku magnezu. Minerał ten odpowiada za transport składników odżywczych do mieszków włosowych i płytki paznokcia. Niedostatek magnezu zaburza mikrokrążenie, przez co włosy tracą blask, stają się cieńsze, a paznokcie się łamią i rozdwajają. Jeśli dodatkowo dokuczają problemy skórne czy długotrwałe zmęczenie, należy jak najszybciej zmodyfikować dietę. Magnez to nie tylko wsparcie dla mięśni i układu nerwowego, to także kluczowy składnik pomagający wchłaniać wapń. Jego brak zaburza równowagę mineralną i może prowadzić do ubytku masy kostnej oraz osteoporozy, co szczególnie dotyczy osób w starszym wieku, u których kości naturalnie stają się słabsze. Gdy zauważacie, że stajecie się bardziej podatni na złamania przy drobnych urazach, to znak, że warto pomyśleć o niedoborze magnezu. Nasz organizm nieustannie wysyła sygnały, kiedy brakuje mu czegoś ważnego. Magnez nie jest tu wyjątkiem. Skurcze, osłabienie, zaburzenia snu i problemy skórne mogą wskazywać na niedobór tego kluczowego minerału. Nie lekceważcie tych objawów. Dobrze dobrana dieta, bogata w magnez, może przywrócić witalność, wzmocnić odporność i poprawić ogólny stan zdrowia. Pamiętajcie, troska o siebie zaczyna się od małych, ale znaczących kroków.